Kościół Wschodni nazywa go wielkim męczennikiem. Chodzi o świętego Dymitra z Salonik. Wspominamy go 26 października. Dymitr miał ponieść śmierć męczeńską w Salonikach za panowania cesarza Maksymiana w roku 306. Miał on być żołnierzem, legionistą rzymskim, a nawet oficerem, dowódcą jednostki wojskowej. Kościół Wschodni nazywa go właśnie wielkim męczennikiem. Wynika to stąd, że wobec Dymitra zastosowano szczególnie okrutne katusze, by zmusić go do złożenia ofiary bóstwom rzymskim i do zaparcia się Chrystusa. Nie znamy dokładnie ani dnia, ani roku męczeństwa. Wiemy jednak, że było to za panowania Maksymiana, który rządził tą częścią Imperium Rzymskiego w latach 305-311. Na grobie męczennika wystawiono okazałą świątynię wyłożoną złotem i mozaiką. Większość z mozaik pochodzących z wieku VII zachowała się szczęśliwie po nasze czasy. Kroniki świątyni wspominają o wielu cudach, jakie działy się przy grobie świętego Dymitra. O pierwszej księdze łask wiemy, że istniała już w VII wieku. W latach 610-620 prowadził ją miejscowy biskup Jan. Jeśli chodzi o świętych, to tylko Compostela w Hiszpanii, Tours we Francji, Rzym i Nola w Italii oraz Mira w Małej Azji mogły się równać z Salonikami co do liczby pielgrzymów. Sanktuarium świętego Dymitra posiadało także mnóstwo darów wotywnych. Już w roku 413 pierwszą bazylikę na grobie świętego Dymitra wystawił Leoncjusz, namiestnik cesarski. Cesarze Justynian I Wielki i Maurycy powiększyli ją i ozdobili. Dalsze wieki przydawały sanktuarium splendoru. Niestety obrabowali je Arabowie w roku 904, a po nich Normanowie w roku 1185. Turcy zamienili bazylikę na meczet. Dopiero kiedy Grecja odzyskała wolność i niepodległość w roku 1912, kult świętego Dymitra został na nowo rozbudzony. Na zachodzie kult tego oficera rzymskiego rozpowszechnili krzyżowcy. Nigdy jednak nie osiągnął on takiego stopnia jak na wschodzie, w kościele prawosławnym. Wystawiono tam ku jego czci ponad 200 kościołów. Do dziś jego doroczne święto, przypadające 26 października, obchodzi się w Salonikach bardzo uroczyście. Ikonografia przedstawia świętego w stroju oficera rzymskiego. Jedynie w bazylice świętego Dymitra w Salonikach jest on przedstawiany w stroju dostojnika rzymskiego, konsula, w otoczeniu fundatora bazyliki Leoncjusza i tych, którzy przyczynili się do jej upiększenia. Niech Bóg Tobie błogosławi we wszystkim, a Ciebie, święty Dymitrze, proszę, wyjednuj nam potrzebne łaski, a szczególnie dar męstwa i odwagi.